Dzień dobry, to jest mój ranking środków transportu. Na miejscu pierwszym Skoda Octavia, która ma najlepszy stosunek ceny do jakości i duży bagażnik. Na miejscu drugim jest chińska riksza, która jest bioekologiczna i na miejscu trzecim teleportacja, która normalnie byłaby na pierwszym, ale niestety jeszcze nie została wymyślona, więc spada na trzecie. Dziękuję. Mniej więcej tyle sensu mają dla mnie rankingi orbitreków i bieżni, które można znaleźć w wirtualnej rzeczywistości internetu. Natomiast ranking orbitrekguru zrobiłem w bardzo konkretnym celu. Otóż, kiedy zajmowałem się maszynami fitness, kiedy robiłem bardzo, bardzo dużo testów, sprzęt miał przeróżne ceny. Niektóre ceny były oderwane od rzeczywistości, absolutnie nieadekwatne do jakości i chciałem jakoś to wszystko uszeregować, tak żeby porównać orbitrek, który był wart mniej więcej pięć tysięcy, z drugim, który jest wart mniej więcej tyle samo. Drugi ważny powód takiego rankingu był taki, że niektóre produkty, które fizycznie były do siebie podobne, realnie miały zupełnie inną obsługę. Na przykład Spirit trzysta dziewięćdziesiąt pięć jest podobny do Orbitreka Energetic E N W trzy tysiące. Natomiast obsługa tego sprzętu jest już totalnie inna, dlatego że Energetic był na serwisie bez dojazdu do klienta, bez gwarancji dostępności części zamiennych i bez rozszerzonej gwarancji, gdzie w Spiricie to wszystko jest. Ponadto Spirit dalej funkcjonuje, Spirita możecie kupić, naprawić, dokupić do niego części, podczas gdy orbitrek Energetic po prostu zniknął z rynku. I jeśli ktoś jest jego posiadaczem i ten sprzęt teraz mu się popsuje, to tak naprawdę nie ma żadnej możliwości naprawy. To sprawia, że dwa produkty, które są do siebie bardzo, bardzo podobne, realnie mają zupełnie różną wartość. Czy w takiej sytuacji uważam, że wszystkie rankingi są złe? Oczywiście, że nie. Rankingami warto się posiłkować, warto brać je pod uwagę, natomiast zachęcam wszystkich do tego, żeby na temat kupowanego sprzętu doczytać, dowiedzieć się, jakie są realne zalety i wady danych urządzeń. Te urządzenia, które ja proponuję, to są te, które ja najlepiej znam, te, którymi handluję, te, z których usterkami miałem najwięcej do czynienia. I przede wszystkim są to sprzęty, których ja regularnie na co dzień używam. Dziękuję za uwagę. Ranking orbitreków, orbitrekguru możecie sprawdzić na stronie oczywiście orbitrekguru kropka com. Do zobaczenia.